A więc 7:05, 27 sierpnia 2023. Wyprawa rowerowa z Krzyża do Piły na rowerze pilskim, tym retro bajku. Ale najpierw trzeba dojechać do Krzyża. Za chwilę mam regio. No i później trasą R1 ten odcinek do Piły pokonam. To będzie trasa około 80 kilku kilometrów. I jestem na peronie. 7:15. Z 20-minutowym opóźnieniem, ale jestem w Krzyżu. Zaczynam. Co za piękna linia startu. Moją uwagę przykuł taki oto cmentarzyk po drodze.
Na 13 kilometrze przywitał mnie semafory kształtowe. Podobno rzadkość na kolei. 16,5 kilometra. Właśnie wybił 40 kilometr. Cały czas płasko i prosto.
Czas na posiłek. 50 kilometr. 60 kilometr. Dalej monotonnie. W końcu jakaś górka. Pierwsza górka dzisiaj. Znaczy pierwsze pod górkę. A na szczycie górki kępa. 70 kilometr postanowiłem uczcić kilkoma łykami wody przygotowanej.
No i jestem na mecie. Godzina 13:56. Centrum Piły. Tam widać szkołę numer 1. Podstawową. A taki wynik mamy. Trasa naprawdę bardzo łatwa. Wszystko po płaskim. Proste po horyzont, tam jedna górka była. Ale dość nużąca, dość nudna. Nic tam się zasadniczo nie dzieje. Ale warto przejechać ten odcinek. I jak widać tutaj na każdym rowerze, nie musi być rower z 200 przerzutkami, z hamulcami tarczowymi, wystarczy zwykły miejski, taki jakim po ziemniaki jeździmy do osiedlowego. Naprawdę, trasa bardzo przyjazna, bardzo dobrze oznakowana jest w ogóle. Ruch, jaki ruch na drodze jest? Jest bardzo różnie. Są odcinki, gdzie ruchu w ogóle nie ma samochodowego. Są odcinki, gdzie ten ruch jest umiarkowany, ale czasami na przykład było dość gęsto. Tak było przed Trzcianką i za Trzcianką. Także można powiedzieć, że duża różnorodność jest, jeżeli chodzi o zakres bezpieczeństwa na tej drodze. No cóż, plan wykonany.